Teatr Śląski wraz z przedstawicielami Fundacji Kultura Bez Barier przygotował sztukę Sławomira Mrożka pod tytułem Kontrakt, dostosowaną do potrzeb osób z niepełnosprawnością wzroku i słuchu. Widzowie otrzymali specjalny zestaw, który umożliwiał słuchanie lektora odczytującego tekst na żywo w taki sposób, by jak najwierniej oddawał to, co działo się na scenie.
W takim spektaklu chodzi o to, że na jednej widowni mogą zasiąść ci odbiorcy, którzy widzą, ci, którzy nie widzą i ci, którzy nie słyszą. I to jest dla nas najważniejsze, żeby w jednym miejscu z kultury mogli korzystać wszyscy, bo z moim kolegą, z którym pracujemy w Fundacji Kultury Bez Barier, dążymy do tego, żeby nigdy wydarzenia, które organizujemy, nie były gettem. Żeby wszystko było dostępne dla każdego, żeby pan, jeśli ma pan przyjaciela, przyjaciółkę, która ma gorszy wzrok albo nie słyszy, żeby mogła razem z panem wybrać się do kina, do teatru, na wystawę i w tym samym czasie o tym dyskutować. Dla nas to jest najważniejsze i chcemy stwarzać takie możliwości.
Od paru lat jest coraz więcej udostępnionych przedstawień, filmów, wystaw muzealnych udostępnionych i niewidomym, i niesłyszącym. Na Śląsku, o ile się orientuję, to jest pierwsze przedstawienie, w trakcie którego będą i napisy, i audiodeskrypcja. Audiodeskrypcja była już tutaj po sąsiedzku, niedaleko Teatru Śląskiego, w Teatrze Lalkowym, w Teatrze Ateneum. Zresztą w czasie dzisiejszego przedstawienia ten sam lektor będzie czytał audiodeskrypcję, który czytał w trakcie już dwóch przedstawień lalkowych w Teatrze Ateneum, pan Jacek Popławski. Natomiast spektaklu z napisami chyba jeszcze nie było na Śląsku. Tak mi się wydaje, w każdym razie <laughs> takie są oficjalne informacje.
I jeśli będzie nas więcej, jeśli będzie więcej instytucji takich, chociażby właśnie jak Teatr Śląski, które się otworzą na potrzeby osób z niepełnosprawnością, jestem przekonana, że za kilka lat będzie znacznie lepiej. Na razie są to rzeczywiście incydenty. Dzisiaj jesteśmy tutaj pierwszy raz, jest to pierwszy spektakl, który zarówno będzie miał audiodeskrypcję dla osób niewidomych i napisy dla osób niesłyszących. I tego byśmy sobie życzyli częściej na Śląsku, bo naprawdę są odbiorcy tutaj, którzy chcą z tego korzystać.
Spektakl Kontrakt został przygotowany z audiodeskrypcją i napisami dla niesłyszących dzięki wsparciu finansowemu Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego.